Patrol policyjny. O kurcze! Wygląda na to, że Matt i Frank zaraz złapią tego pirata drogowego. Gazu, Matt, dalej! Świetna robota, chłopaki! A teraz zabierzmy tego pirata na komisariat policji. Cześć, Hektor! Zobacz, Matt i Frank zatrzymali pirata drogowego. Nie wiedziałeś, że Matt i Frank pojechali na patrol? Chłopaki myśleli, że we dwójkę dadzą radę go złapać, więc nie chcieli zawracać ci głowy. Lepiej załatwmy teraz sprawę z tym piratem. Do zobaczenia później, Hektor. Nic się nie martw, Hektor. Chłopaki na pewno nie zrobili tego specjalnie. Nie ma potrzeby się obrażać. To pierwsza taka sytuacja. O, to musi być wezwanie do akcji. Musisz szybko powiadomić Mata i Franka. Są teraz w areszcie z tym piratem. Polecisz sam? Co to jest? Kolejny pirat drogowy? Zawiadommy Mata i Franka do pomocy. Nie? Cóż, jeśli twierdzisz, że dasz radę załatwić tę sprawę sam... Gdzie jest ten pirat? Widzisz go? Tam jest! Dalej, Hektor, do dzieła! Hej, zatrzymaj się! Jedziesz za szybko! O nie! I co teraz zrobimy? Poprosisz Mata i Franka o pomoc? Dobry pomysł! Hej, chłopaki! Hektor potrzebuje waszej pomocy! Przyjedziecie? Świetnie! W drogę!
Już są, Hektor! Jedziemy po tego pirata drogowego! Widzisz go gdzieś? Zwolnij! O nie! Ona nam ucieka! Masz jakiś pomysł? Zablokujesz drogę przy użyciu haka Hektora? Okej, Frank, zróbmy to! Teraz zobaczymy, czy Matt zdoła ją dogonić tą drogą. Mamy cię! Doskonale! Świetna robota, drużyno! Chłopaki, Hektorowi jest przykro, że od razu nie poprosił was o pomoc. A Matt i Frank mówią, że powinni wtedy poprosić ciebie o pomoc, Hektor. Od teraz patrol policyjny zawsze będzie pracował w pełnym składzie. Pa, Hektor! Pa, Matt i Frank! Do zobaczenia następnym razem! Patrol policyjny. Wow! Zobacz, jak Jerry bierze te zakręty wokół jeziora. Chyba ćwiczy do jutrzejszego wielkiego wyścigu. Hej, Jerry! Zaczyna się ściemniać. Czy nie jest czas na odpoczynek? Nie mogę uwierzyć, że Jerry ćwiczył do tego wyścigu aż całą noc. Jerry, naprawdę powinieneś odpocząć, zanim przydarzy ci się... No właśnie, wypadek. Wygląda na to, że będziesz potrzebował pomocy, żeby wydostać się z tego błota, Jerry. Zastanawiam się, co robią Matt i Frank. Hej, chłopaki! Jerry potrzebuje waszej pomocy. Zakopał się w błocie przy jeziorze.
Masz rację. Dziś po południu ma wielki wyścig, ale teraz nie jestem pewien, czy zdąży. Pomożecie? Świetnie! Porządnie utknął, co nie? Chyba słyszę, jak przygotowują tor do wyścigu. Jerry będzie miał szczęście, jeśli uda mu się wydostać na czas. Czy masz jakiś pomysł, Matt? Oczywiście! Tom Holownik może go z tego wyciągnąć. Teraz pomaga na torze. Chodźmy tam i go znajdźmy. O, tam jest! Miejmy nadzieję, że Matt przekona go, żeby pomógł Jeremu. A gdzie się podział Frank? I jak to wyszło z Tomem? Myślę, że Frank ma jakiś inny pomysł. Oczywiście! Jezioro jest blisko toru wyścigowego. Może czaruś dźwig wyciągnie Jerego i przeniesie go prosto na tor. Świetnie! Wygląda na to, że czaruś zgodził się pomóc. Hej Jerry! Matt i Frank przyprowadzili czarka dźwiga, żeby cię wyciągnął. Świetnie! Udało się! Teraz musimy tylko przenieść Jerego na tor. Jeszcze mamy trochę czasu, zanim zacznie się wyścig. Szybko! Wyczyścimy cię i przygotujemy.
Świetnie, jeszcze tylko koła do wymiany. Ciekawe, czy Tom jest już wolny. Och, wygląda na to, że Matt się już tym zajął. A Tom jest już wolny. Czas ucieka. Musimy szybko zamienić te koła. Czaruś, pomóż nam jeszcze. Okej, wymieńmy te koła teraz. Świetnie, w samą porę na wyścig. I rozpoczął się. I wygląda na to, że Jerry może go wygrać. Może to wcale nie było takie nieszczęście, że utknął w tym błocie, bo w końcu sobie odpoczął. Zobaczcie, wygrał! Wow, udało ci się! Jeszcze parę minut temu byłeś uziemiony w błocie. A to wszystko dzięki wam, chłopaki. Cóż za wspaniała współpraca!